Panie Marku, pytanie dla pana. Czy egzekutor jest O P?
Tak. Otóż nie.
Sorry memory, ale taka jest prawda. To nawet nie jest dobra broń. Dawno temu egzekutor był alternatywą dla stoka, która zadawała więcej obrażeń kosztem mniejszej częstotliwości ataku. Dla mnie spoko rzecz. Ja taki rewolwer z chęcią bym chciał w grze. Niestety Valve uznało, że to jest zbyt dobre, więc znerfiło tą bronię tak, że teraz jest do kitu. Aktualnie egzekutor teraz ma taką zaletę, że zadaje większe obrażenia, gdy się jest przebranym. Oznacza to, że jak jesteście przebrani, to strzelicie raz i ten bonus wam znika, bo tracicie swoje przebranie. I żeby znowu je mieć, musicie się znowu przebrać. Właśnie na tym polega granie tą bronią. Przebierasz się, strzelasz kilka razy, przebierasz się, strzelasz, przebierasz się, strzelasz, przebierasz się, strzelasz i tak kurde do zajebania. Czy warto się tak męczyć dla tych dodatkowych obrażeń? Jak dla mnie nie. Ta premia do obrażeń przydaje się tylko w dwóch sytuacjach. Do likwidowania snajperów i inżynierów na dwa hity i na serwerach sto procent crits. Ta broń ma jeszcze jeden mały plus. Ignoruje efekty i premię odporności na obrażenia. Brzmi to fajnie, ale z doświadczenia wiem, że nie przydaje się to często. Po prostu nie ma tak dużo broni, które dają postaciom jakiejś odporności na obrażenia w tej grze, przez co ta premia jest bardzo sytuacyjna. I wszystko to w zamian za mniejszą częstotliwość strzelania i brak losowych krytów. Nie ukrywam, nie podoba mi się ta broń. W porównaniu do zwykłego stoka jest słaba. Jeśli jest coś, co mi się podoba w tej broni, to jej model. Serio, bardzo fajnie wygląda ta broń. Taki malutki pistolecik. Wygląda jak coś, co jakaś kobieta nosiłaby w swojej torebce. Podsumowując, egzekutor nie jest O P, ani nawet dobry, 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 dobry. What the fuck, co się dzieje? Obol? Co ty tu robisz?
Egzekutor O P.
Wow, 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 ej, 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 spokojnie, spokojnie, stary, spokojnie.
Egzekutor O P.
Słuchaj, ja wiem, że ty bardzo lubisz tą broń, kochasz ją chyba jeszcze bardziej niż swoją mamę, ale to, że ja nie lubię tej broni, nie oznacza to, że muszę dostawać teraz e, pierdol za nią, co nie? Każdy ma prawo mieć swoją opinię i ty powinieneś to szanować. Jezu, uspokój się, no proszę cię.
Egzekutor O P.
Jezu, co ty robisz? Nie, nie, nie strzelaj.